Cześć, siemanko, z tej strony Ekmot i witam was w kolejnym odcinku z G T A. Dzisiaj w tym odcinku, drodzy widzowie, <clears throat> plan jest taki, że porobimy jakieś te specjalne misje tego typu, serii adwersarza. Dobra, zaczynamy, widzowie. Wyścig z czasem na arenie wojny. Jeszcze tego nigdy nie grałem, a tu chyba trzeba się dość rozwalać. Z tego, co widziałem w opisie przed tym. Jazda! Kurde no, wywalili mnie już na ten. Dobra, broń włączona. Aha, nie mam broni. Trzeba jakąś zdobyć czy coś? O kurde. Ło, panie. Dobra, czas. A bo mi się kończy czas. Trzeba jak najdłużej. To ma sens, widzowie. Tu mogę w-, tylko środkowy palec pokazywać, co jest. Jak ja to mam wyjechać? A, tutaj są skocznie. Okej. A, bo już znikło. Ja nie mogę. Kończymy chyba na dwunastym <laughs> miejscu. Dobra. Ja bym chyba zagrał w coś innego jednak. Dobra, zaczynamy. Następne. Tryb adwersarza, baza rakietowa, cel koronny. Runda pierwsza. Panie i panowie, czy jesteście gotowi? Lecimy. Nie wiem, o co chodzi za bardzo, ale... Dobra, strzelamy do niego. Tu mam jakiegoś... No dobra, chyba kogoś zabiłem. Ajajaj. No niestety. Tylko nie wiem, to piętnaście punktów to trwało, ja cię. To długo trochę. Nie, cela to ja mam. Faktycznie, mega. O, jestem celem. Lecimy na tego gościa, panie i pano. O kurde. Ja myślałem, że cel ma więcej życia, co jest? Nie no nie, jeszcze raz. A, chyba go też zabiłem. Było blisko. dziesięć do jednego przegrywamy, to jest skandal. Ja nie mogę. Może z pierwszej osoby by było łatwiej, chociaż mi by było widać. Chyba będzie przegrana, widzowie.
Hahaha, nie wierzę po prostu. Dobra, mam plan, widzowie. Tutaj przekradnę się bokiem, nikt mnie nie zauważy. Schowam się tu za ścianą, a jednak ktoś mnie zauważył. No kurde, no! To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Czemu nasza drużyna jest taka słaba? dziesięć dwa. Gdzie jest w ogóle nasz cel, kurde? Idę go chronić. Opa. No i gdzie się tam chowasz, kurde? No dostał! pięć do jednego już mam z nim jeden na jeden pojedynki. A, to już jest nawet nieśmieszne. Czy ja coś w ogóle kiedyś wygrałem na, ty, na tych odcinkach? To już normalnie jest smutne. <laughs> Trzeba to jakoś sprytem ich pokonać. To jeszcze można wygrać, tylko nas nie może się zabić. Chodź tu. No i fajnie. Niestety przegrana, widzowie. Dobra, zaczynamy. Tryb adwersarza, bunkier. Norma zabójstw. Tutaj się odkujemy na pewno. O kurde, z rakietnicami. <laughs> Co rundę podobno mamy rakietnicę. O, zabiję chyba jednego. O kurde, ale dostałem. I to mi się już podoba trochę bardziej. Lecimy, widzowie, na nich. O kurde, a tu wychodzi. Kurde, on za jakimś rogiem stoi. No skąd? YouTube Freddy gdzie unicestwia. Za gość. A, fajnie, oni już mają te. A my dalej na rakietnicach. Dawajcie, panowie. O, dobra. No i co teraz? No i teraz powinniśmy ich dojechać. Chociaż przegrywamy chyba. O, mamy karabinki, jazda. <laughs> Zabiliśmy się nawzajem? Nie, chyba nie. Dobra. Oni już mają jakieś pistolety. My też.
Hello, motherfucker.
<laughs> Serio? Nie wierzę. I to już nie jest śmieszne, jak oni mnie tu rozwalają. No kurde, czemu mi to tak długo ładuje? Dobra, oni mają już jakieś noże. No i przegraliśmy. Ja nie mogę. Ech. Dobra, widzowie, zagramy sobie sztafetę. Gramy dwójkami i e, pierwsza, pierwsze osoby jadą, z tego co zrozumiałem, a drugie osoby czekają i później jest zmiana. Więc ruszajmy.
Jest taki wyścig tylko na lepszych zasadach, można powiedzieć. Ja jestem w drużynie numer dwa. Zobaczymy, jak mój partner będzie jechał. O kurde, już mi się nie podoba to auto. Ło, ale wywaliłem gościa. S, S, S. Ale robię, kurde, ten. Niszczę rywali, widzowie. W końcu ma jakiś tryb dla mnie. Proszę mnie nie bić, proszę. Ty kurde, puszczaj. No i ostatni dojadę do sztafety, pewnie. Okrążenia. Jedź, jedź. Dobra, obserwujmy naszego. Kamera na V. Jedzie nasz, widzowie. Co z tego, że jest tak... No kurde, obróciło naszego, ja nie mogę. Dawaj, High Flixi. Mamy drugą pozycję. Tamten już trochę odjechał. Gdzie jest nasz, gdzie jest nasz? Jedzie, jedzie, High Flixi. Jazda, jazda. Dalej jesteśmy drudzy, pięknie. Zmiana była owocna, dalej jedziemy. Podoba mi się ten tryb, widzowie. O kurde. Ale jazda, jazda. Dalej jesteśmy drudzy. To jest nasz przeciwnik? Pierwszy? Nie. To nie on. Jak do punktu kontrolnego? Kurde. Wróć do boksu. Gdzie jest boks? Where is box? Tutaj. Kurde, co on robi? <laughs> Nie. Dobra, bo cię gonią, kurde. Dawaj go, dawaj go. Dobrze, dobrze. Łaby się zbliża do nas. No jaki falstart, nie no. Jedź, kurde. Pozycja druga na trzy. Już chyba nie dogonimy tego pierwszego. On już on będzie mi dublował za chwilę. Nie no, beznadzieja. Nie wiem, czy ci drudzy nie mają lepszego auta. Aha, i on będzie kończył. Nie no, to już raczej poza zasięgiem ten pierwszy chłop. O panie. Co jest? Jedź do punktu. Ale to się buguje, ja nie mogę. No i mnie zablokował. Co się pchasz, kurde. Patrzmy na naszego. Jedzie, jedzie. Po drugie miejsce. Niestety, drugie miejsce, widzowie. Przegrany.
Now that interstate is paved with memories of a past life I lived when I was And every winter I think back to what we used to be. In that past life we lived at eighteen.